And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
No, Kacper po takim błocie chodzi, że masakra.
Kacper idzie po tym największym błocie.
Bym się teraz przewrócił.
Co?
Bym się teraz przewrócił.
A tu jo.
No, musimy tu przejść w prawo.
Ja nie mogę. Co tu jest grane?
A to ino tutaj ten kawałek jest tego błota. Bo jeździły ciężarówki, wywoziły drewno. Drewno wywoziły, tu wszystko powycinane jest.
Mało gorzej.
No i zrobiły błoto.
Jedno z ulubionych miejsc Kacpra.
Tak, Kaspi?
I co ja muszę Kacpra teraz, bo tu wieje. Zaś mi za to wieje.
Tak, śpi, chodzi.
O, bo jeszcze w gówno wlezę, to nie. To on za tobą leci.
No ja no. Lubi biegać.
No, dalej. Chycił się mnie za rękę. Znowu chwostem. Nie leci do przodu. Cieszy mnie to, bo zawsze musieliśmy się gonić tu za nim. Nie?
No tak.
A Kacper idzie powoli. On wie, że tu oko jest.
On se z papą.
A teraz z papą idzie. <laughs>
Pobierz się.
Dobra, idziemy dalej. Tu są, tak, tu bardzo wypłowiałe te lasy są. Nic nie zostało z drzew. Powycinali, bo korniki zeżarły. Kaspi? Ale wieje, ale wieje. Coś niemożliwego. Jak tutaj wieje, patrzcie, jak drzewami tu trzęsie.
<laughs> Kacpi się wygłupia. Nie? Ale ładnie idzie, grzecznie idzie. I takie tu mamy tereny, nie? Trochę lasów, trochę górek. To jest jedno z ulubionych miejsc Kacpra. To jest taka ostoja ciszy do Kacpra. Lubi tu bardzo przychodzić. Tu nawet dużo ludzi chodzi, chociaż ich nie widać, bo chodzą po drugiej stronie, gdzie indziej. E, tu są nawet szlaki wędrówkowe, e, bo oni po tych szlakach wędrówkowych chodzą, mnie się wydaje.
Ale było bardzo dużo aut zaparkowanych.
I, a tutaj po tej drodze przeważnie końmi jeżdżą rekreacyjnie, ci co tutaj lubią się w jazdy, w jeździe konnej, bo w Niemczech jest takie coś, że kobiety bardzo lubią na koniu jeździć. Nie wiem czemu, ale z początku jak przyjechałam do Niemiec, byłam bardzo zdziwiona. A mówię, patrzę, tam gdzie tata wcześniej mieszkał, teściu, to tam kobieta i konie na ulicy. To było dla mnie ciekawe.
Zobacz, drzewo się przewróciło.
O. Co to przewróciło?
Ja.
No. A mnie się wydaje, te drzewo miało być do wyrwania, bo jest oznaczone. To jest taki...
To był, to był szlak turystyczny.
No, tak jakby, ale... Tu jest y, czerwone oznaczenie, te drzewo miało tak czy siak iść do wycinki. I to wygląda jak pogorzelisko. I tam są następne drogi. Widać, ludzie jeżdżą na rowerach. E, tu Kacper z papą idzie. Ojejku, jak tu wieje. To jest niemożliwe. Dobrze, że szalik wzięła. Bo mi się mąż rano pyta, ile stopni jest, bo myślał, że będzie ciepło. Bo ja dzisiaj rano zakładałam szalik, ale jednak dobrze, że czapkę wzięłam. Bo tu piździ.
siedem stopni, myślałem, że będzie.
Nie, zimny wiatr jest. E, jest zimny wiatr, powiem. Pogoda się będzie zmieniać, mnie się tak wydaje. Znowu. A tu są nowe drzewka na, nasadzone, w sumie już nie takie nowe, ale tutaj lubują się w drzewach iglastych, nie wiem czemu. I to jest podstawowy błąd, bo drzewa iglaste, jak widać tutaj, wszystko zeżera. W Polsce mnie się więcej podobają lasy, bo są więcej dzikie, a tu są lasy prywatne i powiem, że tutaj nasadzają te lasy. Tam dalej co jest? Wiesz, co tam jest?
Nie wiem.
Takie, taka hałda usypana.
A to są e, górki. Tam kiedyś były, były drzewa. Las tam był, tylko go wycięli.
No, tak wyglądają teraz niemieckie lasy.
Dużo, kor dużo kornika było i wycięli.
Takie pogorzeliska. E, bardzo głośno było w poprzednich latach, jak tu przyjechaliśmy. Było dużo o kornikach, wtedy się ta plaga zaczynała. I potem nastała era programów o e, kornikach, o dużo wiadomościach, które mówili. Bardzo ludzie narzekali, e, że nie będzie zdrowego drewna do palenia, bo w Niemczech nie wolno węglem palić, bo tutaj ludzie <clears throat> muszą drewnem palić albo mają gazowe ogrzewanie, także o i tak to tutaj wygląda to. Ale nieziemsko wieje. Coś, coś niesamowitego. Ale powiem tak, fajny widok. Tak wygląda.
Tam widać te choinki.
I tam jest dróżka daleko.
Te choinki mają inny odcień.
No bo one już...
Nie są, nie są zielone, one są chore.
Dokładnie. Bo tamte, co są zielone, to widać, że są zielone, a te, co są wysuszone, one mają taki brązowawy odcień i one nadają się jak najbardziej do wycięcia.
Wysuszone.
Wszystko jest pójdzie weg. Tu widać już powycinane są. Takie sterty tylko leżą z tych korników drzew.
Tak zostanie to leżeć. Nikt tego nie weźmie.
No nie, do palenia się to nie nadaje. Może to wykorzystują jako naturalną próchnicę. Ale trochę popadało, widzę, co, gdzie niegdzie mokre, tutaj mokra trawa jest. Jakby się tam weszło, to jak do bagna. O, tutaj leży też drzewo ścięte. Słońce świeci, ale jest bardzo zimno.
A Kacper cały czas za rękę idzie.
E, właśnie. Co mnie dzisiaj zdziwiło znowu? Kacper zaczął chodzić za rękę. Bardzo mnie to cieszy. Bo zawsze musieliśmy lecieć. Co najciekawsze, na otwartych przestrzeniach, jak jest więcej ludzi, gdzie indziej, w innym parku takim, kiedyś wam pokażemy, gdzie jest więcej ludzi, on się tam puszcza i leci przed siebie i nie trzyma się już za rękę. A tutaj jakoś tak widać, że ma swoje wyobrażenia. To wygląda tak. W tym miejscu będę się trzymać za rękę, ale już w innym nie będę się trzymać za rękę. No i to jest jego taki program. Nie, Kaspi?
O, tu fajnie słonko przyświeciło. O, aż ślepi. Wow. Tego nam brakowało. Przez ostatnie dni były okropnie. Bardzo szaro. Bo jak ruszyłeś, to już za tobą leci. <laughs> Daj rączkę. Chodź. Patrz, ludzie idą.
No.
No i tak to było. Lubimy śledzić ludzi, bo, bo każdy zezwala na to, żeby go kręcić. Wiadomo, w sklepie to już jest przypadek,
Czekaj, gdzie to było? Ten, ten, ten.
że kogoś się chyci. Kacper chyba w tamtą stronę już idzie, mi się wydaje. O, tak tam jest powycinane, zobaczcie. Tam.
Ładnie tam jest. Słońce wyszło, to...
A Kacper leci tu się, Kacper!
No, to są fajne widoki. Trochę się zatrzymiemy. Musimy ich dogonić. Tutaj mamy taki skrót. Przechodzimy na inny szlak. Tak na dziko. Czy tam była kiedyś taka mała ścieżka. Tutaj. Kacper tutaj lubi chodzić.
Powiem tak, tu lepiej jest łazić niż tu tamtą u nas w lesie. Bo tu górki Kacpra spowalniają. A tam się leci z górki. I to jest lepiej miejsce przeszkód.
Szybciej się, szybciej się zmęczy, nie?
Dokładnie. To jest tak jakby do niego park przeszkód. Niestety takie dziecko potrzebuje pochodzić po takich rzeczach, po nierównościach, po gałęziach, po takich oto tutaj. To jest dla niego jakby ćwiczenie na otwartym pobie-, na otwartej przestrzeni.
Ćwiczenie równowagi, nie?
Dokładnie. Ale jakby się przewrócił, to tu nie jest tak twardo. Zawsze jestem, staram się gdzieś być blisko, żeby go asekurować.
Także
Nie, wszystko powycinali.
lepiej niż na placach zabaw zamkniętych z, z hałdą ludzi. Czasami, bo wiadomo, teraz pandemia, e, u Kacpra były przypadki. Nie chcemy się narażać za bardzo tak przede wszystkim. Nie.
No. Tutaj wszystko powycinali i gałęzie, gałęzie pozostawiali.
No i tak to leży to wszystko. No i tak zostawili to. O! Tak jak mówiłam, tutaj ludzie jeżdżą na koniach. Widzieliście tego konia?
Może widzieliśmy.
No właśnie, tak co mówiłam, tu ludzie lubią bardzo jeździć na koniach. Świątek, piątek, niedziela, konie albo rower.
No i tutaj jest nowa ścieżka.
Powoli, tak. Powoli. Pochylcie tej, tej. Mama pomoże.
Bo tamten szlak byłby trochę za długi.
O, trochę śliskie te gałęzie są.
Nawet nie wiem, gdzie by my doszli.
Bo one tej kory nie mają. Kora jest obdarta. Dlatego ślisko jest i on się tak trochę bał tu. Chodź, Kacper. Powoli, powoli. O, widzisz, wyszedłeś. Super. Brawo. No i Kacper standardowo puścił się teraz przed siebie. <laughs> Pro, droga prosta, mogę lecieć. I jest z górki. Tak jak mówiłam. Pod górkę trzyma się mamy, z górki rura i przed siebie. Za bardzo ręki nie chcę tu dać. Wyrywa się. Przy nim trzeba mieć dobrą kondycję. No niestety. Trzeba uważać, czy z przeciwka nie idzie rower albo koń. Także, że mając dziecko autystyczne, trzeba się wygodnie ubrać. Przede wszystkim e, buty wygodne, płaskie. Nie polecam żadnych koturn, obcasów. Wiadomo, do lasu ktoś by głupi poszedł. Sprawa oczywista. Teraz lecimy. Teraz biegnie Paulina. Uuu. O, uwaga. Miniemy. Halo.
Tu już jest górka, Kacper zwolnił. O, idzie następny konik. Tam daleko. O, w sumie już tak niedaleko. Uważaj, jak coś to weź Kacpra z drogi. No i tak to teraz wygląda. Jestem trochę zziajana. Tutaj trochę po błocie się idzie. Będziemy... Halo. No, pani z koniem szła. Tutaj też są drzewa wycięte. A tu jest mega widok. Ta przestrzeń jest piękna. I dla kogoś, kto lubi spokojny klimat, na ławce nie usiądziesz, Kacper leci. To jest ławeczka dla tego, kogo boli noga po drodze. Tu też jest jedna ścieżka, którą chodziliśmy kiedyś, ale to już dawno temu było. Ach, Kacper zaś się wyrwał. Ten to ma kondycję. Okropna.
Kacper się zmęczy, to będzie spokojny, nie?
O tak.
W domu.
Dokładnie. I przede wszystkim będzie głodny, bo jak Kacper się zmęczy, to jest głodny. Trzeba jeść mu dać. Nie? O.
Nasz las wycięli. Ten, co Kacper tam wchodził zawsze.
Który las? He? To jest ten las?
No. I tam jest cała budka taka.
A rzeczywiście.
Ten karmnik dla zwierząt.
A co to się to z tym stało? Dawno my tu nie byli, dlatego chyba.
Tam zawsze Kacper chodził, gdzie ta budka jest. Nie wiem, czy ją widać. Może widać. Zawsze tam przychodziliśmy. Tak to jest, no. Wszystkie igły spadły z choinek.
Nie, sznurówka się rozwiązała.
No to się nadawały do wycięcia.
Ojejku, ale Kacper pamiętał to miejsce. O matko, co tu się stało? To jest niemożliwe, to było pełno drzew, pełno wszystkiego. Normalnie dramat.
Wyrośnie nowe.
Jak, skąd, z czego? Z tego pogorzeliska?
Za, za dziesięć lat.
Ja, jak tu ktoś coś posadzi? Zobaczcie, tu było, tu w tym miejscu było pełno drzew. Teraz nie ma nic. Całkiem niedawno, nie?
No.
Dobra. To co robię? To kończymy, nie? Bo dwadzieścia minut już.
No to cześć, nie?
Nie będziemy was zanudzać. Chcieliśmy wam pokazać, gdzie Kacper jeszcze lubi chodzić na spacer. No to do zobaczenia. Subskrybujcie, pro, polecajcie nasz kanał. Do zobaczenia, do następnego. Cześć.